Pokaż, mama ci spróbuje to włączyć. Twoja się już wyładowała, nie działa. Nie ma. Antosia, twoja działa? Pokaż się. Antosia jeszcze działa, tobie musimy kupić już nową. Co tam jest? Tak. Tak. Co? Mhm. Szczoteczkę masz i myjesz ząbki. A gdzie ty masz ząbki, chłopczyku? A gdzie masz ząbki? Tak. Antoś też myje. Ślicznie myje ten chłopczyk Antoś. Halo? Wojtusiu, a gdzie ty masz buciki? Przynieś, to ubierzemy. Nie? Uważaj. Antoniuś, a buzię umyłeś? A wytarłeś? <laughs> Ubieramy się. Ubranko masz na kanapie, idziemy się ubierać. Wojtuś, chodź. Wojtuś, daj Antosiowi tą szczoteczkę.
Ja, ja, ja.
Wojtuś, daj szczoteczkę Antosiowi. Antek. Dobra, nie da. No to idziemy się yy, ubierać.